Siemano, ludzie, z tej strony Warszawiak. Witajcie dzisiaj w nietypowym filmie. Nowa seria na moim kanale pod tytułem Zagrajmy sobie w Minecraft na modach lub inaczej. I jak już sama nazwa mówi, będziemy grać sobie na modach. Paczka stworzona przez Gajosa. Gajos to było coś takiego. Link będzie w opisie. Dobra, to może zetniemy jakieś drzewo tutaj najpierw. I powiem szczerze, że ta paczka dużo nie waży, ani każdy, kto ma cień, może tak jak powiem, trochę gorszy komputer, może spokojnie na niej grać lub nagrywać. Dobra, ja tu mam jakieś już temki. No to nie patrzcie tutaj, to wyłączymy, żeby nie było. Co to jest? Sortkejry. Aha, dobra. No chodźmy dalej. Ło, co to jest? Piękne. Może zróbmy sobie crafting. Achievement God. Co tam ciekawego jest? Ładny teren. O, poczekajcie. O, dobra. Lag był. Dojedziemy dalej. Zróbmy sobie siekierkę. Tutaj sobie jeszcze stworzymy mieczyk. Tak wiecie. Jakiś full wypas. Nie wiem, fajnie, aby jeszcze był Timber Mod. Może jest Timber Mod. I sorry za tamtą serię, co ja mówię, też Minecraft na modach, ale tamtej serii nie będę prowadził. O, jest Timber Mod. Nie, gram normalnie, no to git. Jest Timber Mod. Okej. Ten, jak widzicie, no. Ta modyfikacja ułatwia nam grę i jest ona spoczko. Chodź tu głupi, głupia, albo głupi krowo. Dobra, mamy już jakieś jedzonko, zawsze coś. To jest jakieś ładne duże drzewo, może sobie zetniemy je. Okej. Drzewko ścięte. A tu jakieś, co to jest? Co to jest? Powiedzcie mi, co to jest? Truskawka? Czekajcie, mi się tutaj wydaje... Tutaj coś nie działa nam, ale chyba działa. Dobra. Truskawka. Coś czuję, że z tego można zrobić jakieś pole łopamne czy coś takiego podobnego. Cześć, Wolfuś. Więc to się na pewno przyda. Może to można jeść? Nie wiem, nie wiem. Chło, chło, chło. Co? Trafię, trafiłem, dobra.
Kilof jeszcze by się przydało zrobić. Dobra. Tu sobie robimy kilof taki początkowy. Tu sobie kopmy kobla. Raz, dwa i trzy. Chyba muzyka jest za głośna, wiecie? 5. O, dobra. Pewnie mniej trzeba coś się... Dobra, to nieważne już nic. Dobra. To co, możemy to zabrać już? Nie, nie. Czekajcie. Tu jeszcze zrobimy sobie taki bajer. I jeszcze jeden bajer zrobimy. Czekajcie. Weźmy sobie trochę tego, bo to się na pewno przyda. Tu widzę węgiel jakiś jest. Okej. Mam nadzieję ogólnie, że seria się spodoba i dziękuję, że już mi wybiło 17 subskrypcji ogólnie na moim kanale. To też bardzo mnie pocieszy. Zachęcam do robienia odcinków z tej modyfikacji, z tej paczki modów, bo bardzo, bardzo fajnie się na niej gra, ciekawie jest. Ciekawiej. Tu, chyba modyfikacji tutaj też dużo nie ma tych modów. Tak. Jak się sortuje? Na ry. A to chyba nie działa. Dobra, nie wiem nawet. Dobra, to co, idziemy dalej. Już mamy trochę tego żarcia i w ogóle. I w ogóle. Dobra. Czekajcie, weźmiemy może na hard. Bo tu się jedzonka nam nie spada, a to jest dziwne. A co to jest to? Kiwi. O, kiwi też chyba można jeść. A to? Tu jeszcze... A co to jest? Nie, to się chyba nie da zdjąć, wiecie? Kwiatek. To był chyba kwiatek. To jest może jakiś portal na netheru w środku jest? Nie wiem, nie wiem. Co to jest? Jeszcze tak mówiąc, że to jeszcze nie ogarnia tej. Ale dobra, dzięki, tam jest fire jakiś demon. No ja tobie idę. Cześć. Tam nie chcę iść, ja się boję. Dobrze. Fuck, tam on jest. Uciekamy stąd, dawajcie, idziemy. Szybko, szybko, szybko. Nie chcę się nim spotkać. Nie miłoby tak, by teraz było zginąć. Dobra. Idziemy dalej. Czy to? To są jakieś zombiaki, czy co? Nie, lukniemy jeszcze ich. Zombie notch. Zabijamy ich i będziemy już kończyć. Mocne to. Dostajemy coś. Bo może stąd już uciekamy. Co to jeszcze jest, co lukniemy?
Się chyba nie da wziąć, dobra. Mniejsza z tym. Chodźmy już stąd. Jakiś szlak czy coś? Chyba tak, ale dobra, nieważne. Co, będziemy już, ja się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek się spodoba. Coś się stało. Dobra, że odcinek się spodoba, to co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, wszystko co najlepsze. To ja was żegnam. Cześć. Cześć.